Pewnie będzie nowa seria. Chodzi o to, że po prostu będę rob- nagrywała takie filmy, że jakby, jak, nie wiem jak to nazwać, nie reala, znaczy real też będę pewnie pewnie nagrywać, ale chodzi mi o takie bardziej filmy, że takie dubbing, nie pamiętam, są niektórzy youtuberzy takie nagrywają filmy, że mm, że jest się koniem i w ogóle, że na przykład dziki koń, że tam dubi, że dubbing filmy. Jeżeli takie coś znajdziecie, to dajcie w kom znać, ale właśnie może będzie taka seria, dzisiaj będzie z tego pierwszy odcinek, więc zapraszam was do odcinka. Historia konia dzikiego zaczęła się na tym, że uciekła od swojego stada do dziczy i zaczęła swoją nową historię. Po tym jak uciekła ze stada, stado ją szukało. Ona nie była smutna, ta klacz się nazywała Rose. Była ona bardzo dzika, nikt jeszcze jej nie złapał, ale w dalszej części filmu ktoś ją złapie, ale nie będę was spoilerować. Tak klacz sobie chodziła po lesie i sobie biegała, galopowała sobie po tym lesie i szukała jakiegoś jedzenia dla siebie, żeby przetrwać tą noc i całe swoje życie bez stada. Aż zobaczyła swoje stado z daleka, nie było go widać, ale ona dobrze widziała bardzo, miała dobry widok i widziała jego gdzieś je za krzaków, za drzew i uciekła. Zaczęła biec, żeby tylko uciec od stada, bo nie chciała już go nigdy więcej widzieć. To stado ją trochę nie lubiło, było tam parę koni, które ją lubiło, ale w większości to jej nie, nie lubiło. Więc uciekła od tego stada i poszła szukać tego jedzenia. Znalazła krzak malin, zerwała sobie parę malin i poszła. Weszła w głąb lasu, zobaczyła jezioro i oglądała widoki. W większości lasu nie miała zwiedzonego, dlatego była bardzo zaciekawiona i zobaczyła jakiś most i chciała przez niego przejść, ale się troszkę bała. Podeszła, podeszła do mostu, wystraszyła się, bo bała się, że się zatopi i nie chciała przez niego przejść. Zaczęła dębować. Aż się przełamała i zaczęła biec, znaczy iść.
Zaczęła biec, żeby tylko jej nic się nie stało i żeby jej nie spadła. Zaczęła się burza. Szukała schronienia. Zaczęła się burza i zobaczy, i szukała schronienia. Znalazła jakieś schronienie w krzakach i się ukrywała, żeby tylko ją stado nie zobaczyło i żeby była bezpieczna. Jak zobaczyła, że burza przeszła, zaczęła sobie iść. Poszła na spacer. Zobaczyła bardzo piękne miejsce, którego jeszcze nigdy więcej nie widziała. A zobaczyła jakąś tabliczkę. Pomyślała, co to jest. Nie wiedziała, co to jest i był tam jakiś dla niej nieczytelny napis. I nie wiedziała, o co chodzi z tym. Aż tego, że ta klacz była bardzo mądra, chyba za- zaczęła wiedzieć, co to znaczy. Że te tabliczki wskazują, gdzie ma iść i gdzie, żeby znaleźć się w konkretnym miejscu. Zac- zaczęła kłusować w, w stronę mm, w stronę pięknego ogona. Aż zobaczyła jakiegoś źrebaka. Nie wiedziała, co to jest za źrebak, nigdy go nie widziała, bo była, jest pierwszy raz w tym miejscu i poszła sobie. Wystraszyła się czegoś. Zobaczyła jakiegoś tajemniczego konia i zaczęła dębować. Jak zaczęła dębować, to zaczęła uciekać, bo zobaczyła jakiegoś konia z jakimś jeźdźcem i zaczęła uciekać, żeby tylko ją nie złapali. Biegła w siną w dal tego, żeby ich nie zobaczyć i żeby przed nimi. Aż dotarła na bardzo ładny, piękny widok, na taki bardzo ładny las i próbowała tam zejść po takim mostku, ale prawie spadła. Ale udało się jakoś niej, jej z tego wybrnąć i poszła sobie dalej. Zaczęła galopować. Weszła do wody się napić. Jak się napiła, wyruszyła dalej. Zaczęła jeść trawę. Aż zobaczyła jakiegoś dzikiego konia, próbowała do niego podejść, ale on się na, niego, na nią szczurzył, aż odeszła. Poszła sobie od ogier. Aż zobaczyła bardzo dziwne miejsce, jakieś skupisko drzew, które były jakieś fioletowe. I bardzo się zdziwiła, bo nigdy nie widziała tego miejsca i próbowała się wycofać. Zaczęła sobie biegać. I sobie, no, biegała sobie po całym lesie. Weszła na ten teren, gdzie są te dziwne drzewa i bardzo i chciała sobie pooglądać, powąchała i miała uczucie, jakby ją poraził prąd. I zadębowała. Podeszła tylko troszkę bliżej, żeby to sprawdzić, czy to dalej razi. I znowu ją poraziło prąd. Aż odeszła i poszła. Zaczęła biec sobie po dzikich łąkach, po dzikim lesie.
Aż zobaczyła ogro- jakby ogrodzony kamieniami i nie próbowała tam przejść, ale się nie dało. Tutaj było tak dużo miejsca, że dało się galopować. Normalnie tak szybko bardzo cwałować i ona po prostu się rozbiegnęła, żeby stracić swoją energię i pójść później sobie spać na spokojnie. Znalazła miejsce na położenie, położyła się klacz i poszła spać. Jak, jak wstała, to już było rano. Zobaczyła słońce i zajrzała na te widoki. Tak się jej to spodobało, jak tu jest pięknie, już zapomniała przez tą noc i zadębowała ze szczęścia, że uciekła od stada i jest wolna. Zaczęła biegać, aż stało się to. Złapali ją. Klacz próbowała jakoś wybrnąć, ale jej się to nie udawało i ją zabrali do stajni. Jak dotarła do nowego miejsca, zaruszała do innych dzikich koni. Chciała do nich pobiec, ale oni ją szarpnęli i wzięli ją do boksu, ale otworzyli drzwi i wpuścili klacz. Puścili ją, a klacz pod... zaczęła wariować. Zaczęła dębować, brykać i się wkurzać bardzo. Dębowała bardzo mocno, bardzo wysoko i po prostu próbowała stamtąd wyjść. Ale coś jej to nie szło, bo to było bardzo duże. Po dwóch dniach aresztu w boksie wzięli pierwszy raz klacz do innych koni. Ona zaczęła biec, wyrywać się, aż udało się jej dotrzeć do innych koni. Wpuścili ją, puścili ją i zaczęła biegać. Ucieszyła się, że wreszcie jest wolna i może bardziej pobiegać. Zaczęła brykać, biegać i bardzo szaleć. Poszła na koniec pastwiska i sobie próbowała przeskoczyć, ale coś jej nie szło, bo ten płot był bardzo wysoki. Aż zaczęła biec do swojego nowego stada. Próbowała podejść do jakiejś, do jakiejś klaczy i wałacha, ale nie, jej nie szło, bo oni ją odganiali i na nią, i się na nią szczurzyły. Podeszła do jakiegoś konia, do jakiejś klaczy i ona im przepuściła i się powąchali. Powąchała. Bardzo się polubili i, do, i ta klacz była jej nową koleżanką. Nie rozłączyła się od tej klaczy, była jej bardzo było jej, ona była bardzo blisko tej klaczy. Próbowała zachęcić klaczę do biegu, ale klacz była bardzo leniwa i bardzo nie lubiła biegać, ale bardzo ją polubiła i była cały czas przy niej. A Rose kochała biegać, ale nie mogła jej opuścić, bo to była jej jedyna koleżanka.
Poszła szukać jedzenia. Jak nie zobaczyła, że jest jedzenie, że po prostu jeszcze nie dali siana, to po prostu zaczęła jeść trawę. Jak zjadła troszkę, trochę trawy, to poszła do ogiera, żeby się z nim zaprzyjaźnić, spróbować. Podeszła do tego ogiera, powąchała i ten ogier ją przyjął i podeszli do siebie. Powąchali się, bardziej się zaprzyjaźnili i to był jej nowy kolega i kole... miała nowego kolegę i nową koleżankę. To by było na koniec tej historyjki. Jeżeli wam się ta historyjka spodobała, to błagam, dajcie lajka i przepraszam was za jakieś niedogodności, bo to moja pierwsza taka historyjka. Was za bardzo za to przepraszam, ale mam nadzieję, że wam się spodobała. Jak wam się spodobała, to dajcie lajka pod tym filmem. A my się widzimy w kolejnym odcinku. A to by było na tyle z tej historii. Mam, mam nadzieję, że więcej się pojawi takich historii, jak się jak chcecie, to piszcie w komentarzach, jeżeli będziecie chcieli takich więcej. Bye!